Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się takim oto Dellem Optiplex GX620 w obudowie Ultra Small Form Factory. Z przodu mamy naklejkę sugerującą Windows XP oraz Pentium 4 HT, dwa razy USB, jack na słuchawki oraz mikrofon, stację DVD, włącznik, logo Della, wywiew wentylatora. Z tyłu mamy wywiew wentylatora, blokadę pokrywy, złącze zasilania, DVI, COM, LPT, Ethernet 5 USB, wyjście i wejście liniowe. Dodatkowo z boku możemy zobaczyć naklejkę, która informuje, że komputer wymaga 12 V oraz aż 18 A. Także spróbujmy to uruchomić. Oryginalnego zasilacza nie posiadam, więc wpiąłem się regulowanym. Włączamy. Komputer wystartował, pobierając nieco ponad 9 A. Jak widać, włącza się nam jakiś Windows 7. No i dowiadujemy się, że mamy tutaj Pentium 4 3 GHz, 2 GB RAMu, zintegrowaną w chipset kartę graficzną Intel 945G oraz 80 GB dysk Hitachi. Także spróbujmy sobie wycisnąć z tego komputera jak najwięcej się tylko da.
W tym celu zaczniemy sobie od wymiany 80-gigabajtowego dysku na 250-gigabajtowy dysk. No i na nowym dysku zainstalujemy sobie Linuxa, konkretnie Minta 20.2, a w międzyczasie sprawdzimy stan starego dysku. Dysk komputera, jak widać, jest w dość dobrym stanie. Linux, jak widać, jest już zainstalowany. Także teraz spróbujemy sobie wycisnąć z tego komputera 200% jego mocy. Aktualnie procesor uzyskał 0,47 punkta, co jest bardzo mało. Także przejdźmy sobie do upgrade'owania tej maszyny. Zaczniemy sobie od zmienienia pamięci RAM z 2 GB na 4 GB. O ile komputer to w ogóle przyjmie. Także sprawdźmy, czy to teraz z nowym RAM-em w ogóle będzie wstawać. Wystartowało. W BIOSie widnieją 4 GB. Z jakiegoś powodu w samym systemie jest tylko 3,4 GB, ale mniejsza. Przejdźmy sobie dalej. Teraz zmienimy Pentiuma 4 3 GHz na Pentiuma 4 3,4 GHz. Mimo wieku tego komputera pasta dalej jest względnie wilgotna.
Także teraz sprawdźmy, czy wstaje to z nowym procesorem. Wystartowało. W BIOSie wszystko się zgadza, 3,4 GHz. No i w systemie również procesor się zgadza. Te wszystkie upgrade'y doprowadziły do tego, że nowy procesor uzyskał 0,54 punkty, czyli 0,07 punkta więcej od tego, co było pierwotnie. Także teraz sobie przejdźmy do sprawdzenia faktycznej wydajności tego komputera. Film, jak widać, gubi sporo klatek. Jakość to 480p. O 720p to można tylko pomarzyć. Gubi tych klatek jeszcze więcej. Praktycznie połowę. Skoro YouTube jest względnie oglądalny, to spróbujmy w coś zagrać. Wybrałem na start The Silent Age. Jakość oczywiście ustawiłem na najniższą.
I moim zdaniem, poza tym, że jest tutaj całkowicie tak z pół FPS-a, to czegoś nam brakuje, a mianowicie głównej postaci. Gra grywalna nie będzie. Spróbujmy włączyć coś mniej wymagającego. V, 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 V. Tutaj już jak widać gra jest grywalniejsza, chodzi nawet dość dobrze. Klasycznie jeszcze trzeba włączyć Minecrafta, ale już na starcie coś się nie zgadza w launcherze, brakuje skina. Jak widać, Minecraft się włączył. Jest to wersja InfDev. Mamy zatrważające 10 FPS-ów. Żadna nowsza wersja się włączyć nie za bardzo chciała. Spróbujmy jeszcze włączyć coś, co jest bardziej z epoki, a mianowicie Kurka Wodna 2.
No i jak widać, gra działa całkiem dobrze, co innego jakby działała źle. Ale to jeszcze nie koniec tego komputera, gdyż wymaga on tylko 12 V do pracy. A tak się akurat składa, że mam powerbanka z XT60, który daje około voltów 13. No i komputer mamy już podłączony do powerbanka, co prawda dość prowizorycznie, ale prowizorka jest najtrwalsza. Nic innego, co by mogło go zasilać, podłączone nie jest. Także uruchommy go. Jak widać, komputer startuje. I jak widać, komputer się całkowicie włączył, jest on w pełni używalny. I jest on dalej zasilany z powerbanka. Jak sobie to wyciągniemy ze złącza, to komputer się od razu wyłącza.
Niestety takie zasilanie komputera z tego powerbanka na dłuższą metę się nie sprawdzi, ponieważ komputer pobiera około 100 W, a powerbank ma około 200 Wh pojemności, więc teoretycznie wytrzyma około 2 godzin. Także sobie komputer wyłączmy i to już by było na tyle z tego filmu.